Dzień dobry. Dzisiaj nagrywam do Was również w temacie wywozu śmieci, a konkretnie chodzi o uszkodzenie pojemnika na odpady przez pracowników, którzy pracują w firmie odbierającej te odpady. Moich rodziców spotkała taka nieprzyjemna sytuacja około tydzień, 2 tygodnie temu. Pracownicy uszkodzili pojemnik na odpady zmieszane. Złożyłem reklamację w imieniu moich rodziców do pana Lewickiego, bo o jego firmę tutaj chodzi, pana Lewickiego ze Starzyna. Reklamacja najpierw została uznana, roszczenie zostało uznane za zasadne i była decyzja o wymianie pojemnika na nowy. Wyznaczono termin dostawy nowego pojemnika. Kiedy pojemnik się nie pojawił, postanowiłem zadzwonić do biura pana Lewickiego i otrzymałem informację, że pan Lewicki zmienił zdanie i że reklamacja jednak została rozpatrzona negatywnie, ponieważ pracownicy pana Lewickiego twierdzą, że pojemnik był już uszkodzony w momencie, kiedy jego pracownicy pojawili się, żeby ten pojemnik opróżnić. No jestem bardzo, bardzo zniesmaczony całą sytuacją i potraktowaniem sprawy przez firmę pana Lewickiego. <clears throat> Nie wiem też, w jaki sposób ten pojemnik mógł się sam uszkodzić. Nie wierzę też w sytuację, że moi rodzice wzięli siekierę albo młotek i celowo uszkodzili ten pojemnik akurat w miejscu, w którym zaczepia się go, mocuje do zaczepów przy śmieciarce. Pojemniki z reguły na wszystkich posesjach po prostu stoją. Są używane tylko w momencie wrzucania do nich odpadów. Podnosimy klapę, wrzucamy śmieci i zamykamy klapę. Więc nie wiem, jakim sposobem rant czy kołnierz tego śmietnika mógł się uszkodzić. Śmietniki wystawiamy tylko w dniu, w którym mają być opróżnione, prawda? Więc nie wierzę tutaj absolutnie w zapewnienia pracowników pana Lewickiego, że pojemnik był już uszkodzony, ponieważ tak nie było. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ jestem ciekawy, ilu mieszkańców gminy Puck zostało potraktowanych w ten sam sposób. Zapewne zdarzały się sytuacje, że pojemniki zostały uszkodzone. W moim przypadku to nie był pierwszy raz. W zeszłym roku uszkodzono pojemnik mojej siostry w Leśniewie. 2 albo 3 lata temu został uszkodzony pojemnik sołecki. Trzeba było kupić nowy, ponieważ nie został wymieniony również. Myślę, że należy skończyć z tym podejściem firmy pana Lewickiego do mieszkańców. No i dlatego chciałbym wiedzieć, ilu mieszkańców zostało potraktowanych w ten sposób, ilu mieszkańców poszkodowanych mamy.
No i zastanawiam się, co można by było zrobić z tą sprawą. W zależności od tego, ilu mieszkańców się zgłosi do mnie, proszę o komentarze pod filmem albo w wiadomościach prywatnych. Podejmę decyzję, jak można tą sprawę rozwiązać. Dziękuję bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia, miłego dnia.